Cześć widzowie, ostatnio u mnie jest źle, bo wyrzucili mnie z pracy i muszę żebrać. I muszę generalnie żebrać, więc idę do kolejnej jakiejś pani, która wygląda na bogatą.
No, dzień dobry, ty złomie, co chcesz?
Proszę o kasę. Proszę o kasę, proszę pani.
E, e, nie, ty mały śmieciu, wywalaj z mojej posesji.
Proszę.
Ty śmieciu, ty śmieciem, śmieć, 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 idź sobie śmieciu, głupi śmieć.
No nie. Proszę pani, proszę, o, proszę o pieniądze, nie? Nie, proszę pani, no nie. Generalnie musi, musimy, y, drodzy widzowie, musimy coś innego zrobić i musimy generalnie zacząć gdzieś pracować, bo inaczej nie, nie będzie nam łatwo. Ale najpierw będę musiał, widzowie, znaleźć kogoś, żeby generalnie, żeby mnie zatrudnił gdzieś. To najpierw musimy się przebrać. Y, może wskoczę tu i tu. O, widzę, że tutaj, tutaj mają trochę ubrań. To się przebiorę. Dobra, wyglądam już o wiele ładniej moim zdaniem. I moim zdaniem tak może być ok. Zresztą. A więc po prostu no idziemy dalej, no. Niestety jest trochę dziury w moich butach, bo to chyba ktoś do śmieci wyrzucił. Ale przynajmniej jakoś ładnie wyglądam, a nie słabo jakoś. Musimy iść po dachach w ogóle, widzowie, bo zawsze, zawsze gdzie indziej mnie wywalają. Czekajcie, czekajcie, tutaj chyba ukradnę komuś hulajnogę, ukradnę mu hulajnogę. Ej ty, ej ty, dawaj hulajnogę. Dobra, mam jego hulajnogę i wyglądam już ładniej, więc nie wyglądam jak jakiś biedak. I myślę, że to zmusi szefa, żeby mi dał jakąś posadę, chociaż kasjera. W ogóle wybrałem STARBROOKS, bo to jest dosyć zarobkowa praca i będziemy tam generalnie chcieli ten. Dobra, jestem w STARBROOKS, czy jest tu szef? O, dzień, dzień dobry, proszę pana.
Witam, witam.
Czy chciałby, chciałbym się u pana zatrudnić?
Dobrze, jak się nazywasz?
Ja się nazywam y, Kuba.
Witam, Kuba. Będziesz pracował za pięć złotych miesięcznie.
Ojej, to jest wysoka stawka, proszę pana.
Dobrze, wracaj, idź do pracy. A, a ja idę.
Dobrze, ale czy to nie trzeba jakoś mnie zatrudnić?
Już jesteś zatrudniony.
Aha, dobrze.
Przebieraj się w strój taki, taki co ja mam i, i no i, no i pracuj.
Dobrze. Dobrze, w takim razie ja się idę przebrać.
Słuchajcie widzowie, ja nawet nie musiałem, nie musiałem prosić o tą posadę i generalnie zatrudnił mnie w ogóle bez tego, bez proszenia. To ja, ja tutaj będę generalnie musiał sobie tutaj na razie coś robić w takim razie, skoro będziemy tutaj ten. Najpierw tutaj poklikam. O, czekajcie. Tutaj mam jakiś... Nie wiem, nie wiem zresztą. Jestem znudzony, bo nikt tu nie przychodzi do nas. Ale...
Dzień dobry, chciałabym zamówić jedną kawę.
Dzień dobry. Ja panią znam! To pani mi nie chciała dać, a teraz widzi pani, pracuje za aż pięć złotych w Starbucksie.
Pięć złotych to bardzo dużo. Teraz proszę dać mi kawę.
Nie wydam pani kawy.
Dlaczego?
Jedyne, co pani może mieć, to ten boks śmieci.
Ojoj! Proszę pana, to bardzo niemiłe.
Ale proszę pani, ale pani jest jakimś śmieciem chyba. Bierz tego mopa i zamiataj.
A ja ci tutaj dam. Ja ci dam. Ja ci dam.
Szef mi, szef mi pokazał, co się z takimi robi.
Ja ci dam.
Mam generalnie tutaj taki, tutaj ten.
Ja ci dam. Ja ci dam.
Mm, o dobra, dobra, dobra.
Ja ci dam. Ja...
Szef mi pokazał, co ja mam z takimi robić.
Dawaj mi tą kawę. Gnojku, dzięki za kawę.
Nie.
Masz tu kasę, bo jesteś biedny.
Czekaj!
Uuu, kasa, kasa, kasa.
Ej, nie! Nie, ona mi uciekła! Nie, drodzy widzowie, ona mi ucieka! Będę ją musiał gonić.
Mniam, mniam, mam kawę.
Dobra, biorę moją, mój skuter taki trochę i generalnie gonimy ją.
Mam kawę. Mam kawę. Mam kawę.
Tylko żeby ona mi nie uciekła. Czekajcie, czekajcie, bo to nie jest tak. Takie byle jakie. Czekajcie, gdzie ona zniknęła?